Siemano ekipa! Przychodzę dzisiaj z tym, co tak naprawdę najbardziej lubię, a mianowicie przychodzę do Was dzisiaj z wyrzutnią hukową. A jak większość z Was pewnie wie, uwielbiam huk. No i też takie pozycje muszą się znaleźć na moim kanale. No i przychodzę do Was dzisiaj z wyrzutnią taką mniejszą, ale naprawdę robiącą robotę. Titanium Salute od Piromaxa. Jest to wyrzutnia 25-strzałowa, 20 mm ma kaliber. Prochu ma niecałe 100 gram, z tego co pamiętam, tak, 92,5 grama prochu, czyli daje nam jakieś 3,6 grama na jeden strzał, więc zobaczymy, jak ona będzie chlupać. Koszt około 45 zł, więc no fajna, fajna cena. Mamy tutaj ląd podstawowy i ląd rezerwowy, co w takich tańszych wyrzutniach nie jest za często spotykane, więc jak najbardziej Piromax, tutaj macie plusika. No i co? Aha, i tutaj mamy fajnie też, nie wiem, pewnie nie będziecie tego widzieć, ale mamy takie znaczki No Plastic Eco, 95% eko biodegradowalne, czyli wszystkie jakby paproszki z wyrzutni, które przy odpalaniu jakby gdzieś tam na ziemię polecą, są biodegradowalne, więc też nie musimy się przejmować tym, że gdzieś zaśmiecamy, no bo 95% się wchłonie. Oczywiście samą wyrzutnię jak najbardziej <laughs> polecam zabrać i nawet należy zabrać. Nie jestem zwolennikiem śmiecenia, więc zabierajcie, słuchajcie, po odpalaniu swoją pirotechnikę, czy to w Sylwestra, czy to kiedykolwiek. Zabierajcie, sprzątajcie i zostawiajcie po sobie porządek. No i tyle. Jeszcze mogę dodać, że to jest oczywiście kategoria F2. No i zobaczymy, jak to wali. Koszt, powiedziałem, około 45 zł. Można wyrwać nawet bez promocji, z promocjami na pewno taniej. Tak, zapraszam oczywiście na Pironet, macie zniżkę 15% z kodem MASAKRA. I zapraszam na swojego Instagrama Banger Masakra. No i tyle, słuchajcie. Lećmy strzelać. Także widzimy się zaraz. No i dobra, słuchajcie. Odpalamy Titanium Salute od Piromaxa.
Powiem Wam, sztosiwo. Oprócz tego, że tam niektóre pociski były się troszkę mniej głośne, no to finał, za finał na pewno plus. Sama głośność jak na 20 mm naprawdę solidna. Jestem <laughs> zadowolony, fajne te kuleczki. W momencie, tak jak trochę mi się kojarzy to jak z Pantą, kuleczki, a potem salut. Naprawdę fajna wyrzutnia. Co bym jej dał? Ciężko, wiecie, mi się też ocenia tak w skali od 1 do 10 wyrzutnie hukowe, bo ja uwielbiam huk i zawsze <laughs> ciężko mi jest znaleźć jakiś minus, aczkolwiek no na pewno minus tutaj było ze 3, 4, ze 3, może 4 strzały, które delikatnie słabiej wybuchły, a sama wyrzutnia była dość mocno wysuszona, więc nie wiem, co tam było, bo na pewno nie była wilgotna. Więc słuchajcie, finał był fajny, sama wyrzutnia głośna, nie była za wolna, nie była za szybka. Kurde, ja bym dziewiąteczkę dał, tym bardziej, że no to jest tylko za 40 zł można ją wyciągnąć i ma 25 strzałów, naprawdę solidna robota, powiem Wam. Także 9 na 10 z mojej strony leci. No i tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o tej wyrzutni. Czy Wam się podobała, czy znacie jakieś lepsze, które mógłbym też przetestować w podobnej cenie. Aczkolwiek uważam, że w tej cenie ciężko znaleźć lepszą. No to nic. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki bardzo, siemano.